Siemanko, witajcie, ja jestem Lord. Witajcie w dzisiejszym trzecim sezonie Kanciastej Planety. Są ferie, śnieg za oknem, tak ma być. No i gramy sobie na wersji Minecrafta 1.7 podłoga 01. No i tworzymy nowy świat i nazwijmy go Kanciasta Planeta sezon trzeci. Dobra. I seed. No weźmy sobie moją datę urodzenia 0306. No i tworzymy nowy świat. I ja teraz na wersji Minecrafta 1.4.7 mam taki zarąbisty tekstur pack, który mam FPS-y około 100. A normalnie mam po 30, 18, o tak no. O. Nie mam skina. Minecrafter nie działa tutaj. No spoko, możemy grać bez skina. Co pierwsze zauważyłem, nie ma speeda. I co pierwsze zauważyłem, co drugie może zauważyłem, nie ma. Są drzewa właśnie. No i zbieramy. Zobaczmy, co mogę pokazać, ile mam FPS-ów teraz. No tyle, tak normalnie. A na innym tekstupaku mam dużo, dużo więcej. No chciałam się nagrać taki powrót do przyszłości. Ale będę sobie musiał wgrać mojego skina. Właśnie do takiego czegoś. A wiecie po co? Po to, żeby mój skin... Kurde, nie mogę się wysłać. Żeby mój skin był widoczny, a nie jest takie Steve'ciem. Już wolę grać na Minecrafterze niż Steve'em. Minecraft musi trwać. Mięsa się nie stakuje, o. Widzicie? No ale spoks. To jest taka wersja Minecrafta. Może będzie mnie trochę wnerwiała. Zobaczymy sobie jeszcze opcje. Spok. Dużo tego jest tutaj. Muzyczka gra. To jest Minecraft. This is Minecraft, bitches. Oczywiście nie do was, bitches. Oj, zauważyłem kolejną rzecz. Co zrobimy crafting? Hura, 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 hura. Jeszcze dwa Nie wiem, jak to jest. O, chyba tykwa. Co tak, tak, to. I to jeszcze.
Ale kilof jest ważniejszy. I oprócz tego nie zrobimy sobie miecza. Bierzemy sobie mój crafting, bo tutaj nawet drewno jest ważne. Czy dat crafting drewno. Tylko tutaj mnie zastanawia, co jedzenie daje. Odradza życie. Tego nigdy nie było w Minecrafcie 1.4.7. Nie ma takiego czegoś. A to jest fajne, bo są takie pustynie, takie żwirowe. Że sobie trochę żwiru pozbierać. Gdzie na domek taki zrobimy. Prymitywny domek. O, dużo flinty już mi wypada. Dwa flinty. No spoks. Czekajcie, wyłączę minut i ustawimy do Bandicam, ale Bandicam. Od Bandicam strasznie loguje Minecraft. I want my trying to go. Tak jakby... Fajna by była nazwa serii Minecraft Powrót do przyszłości, ale to jest kanciasta planeta. To nie możesz się inaczej nazywać. Buhaha. Szkoda, że tu nawet nie ma żadnego moda. Ale to strasznie jest denerwujące, że tu nie ma speeda. To dopiero dodali wersję 1.8.1. Możecie się ze mnie śmiać, ale gram Minecrafta od wersji 1.1. Grałem lepiej niż niektórzy tacy znawcy. Ho, ho, ho. Minecraft to spoko gierka. Minecraft jest najlepszy do nagrywania. Już niedługo postaram się zrobić tego skina, bo to mi wnerwia mnie Steve. Mimo że gram na Minecrafterze, ale widać mi skina tego. Kurde, cały czas z tym przybliżyć nie mogę. Wezmę sobie większy render distance. Żeby nie taka szwara normal. Przydałby się. Jest spoko, są drzewa. Zrobię sobie najpierw taką prowizoryczną chatkę. O, krowa, mandzio. Lord Smiecki. To nie, no to o tutaj się osiedlimy. Fajna, bardzo fajna. Dolinka, taka jakby. Dolina, kotlina. O, mamy skórę. Ja muszę pościnać dużo drewna. Tylko którego, tego czy tego. Ciekawe, czy w ogóle jakieś jedzenie się skontaktuje. I z krów nie wypadło mięso? To zdzierstwo. A skóra wypadła?
Teraz taki wirus na Skype'ie, czy zauważyłeś? Witam, czy to jest twoje zdjęcie i tego nie odbierajcie. Mi taki kolega napisał i teraz on cały czas mu się wysła. Bez mięsa. No kolejna. No trochę to mnie zasmuciło, bo z krowy jest zawsze super steki. Są zawsze super steki. Trzeba sobie teraz pozbierać kobla. Jupi, jupi, jupi. Osiedlimy się tam. Trochę teraz jak gram w takiego Minecrafta, zaraz ją dokończę. Gram w takiego Minecrafta, to mi się przypomina nie SKK, GG Joker. I tutaj chyba w tej wersji Minecrafta szybko bardzo dochodzi do nocy. To będzie taki krótki odcinek, taki przygotowawczy was do tej serii. Ale myślę, że wam się spodoba, bo seria będzie na serio bardzo fajna. Myślę, że tutaj się też osiedlimy. Na początek. To nie są takie początki jak tam, bo tam było wszystko łatwiej, a tu jest utrudnione. Ogromnie utrudnione. Akurat bez sprinta. Jest trudniej. Ciekawe, czy da się zmieniać poziom trudności. Tylko peaceful. No to na początku pierwsze 2, 3 odcinki będzie na peacefulu. Sorry. Sorry. No i tak. Taka chata. Zapraszam. No i dobra. Trzeba będzie sobie jakoś jeszcze tutaj postawić tego craftinga. I zrobić sobie nasz tutaj teraz piecyk, nasz piecyk, o. I sobie teraz przepalimy trochę drewna na te pochodnie. To się ciemno się to pali. No i po tej nocy zakończymy ten odcinek, bo ja sobie jeszcze zrobię skrzynki. Patrzcie, teraz to możecie bez nas załatwić. Będę brała na shifcie. Wszystko muszę oddzielnie.
Oj, będę inna skrzynia, patrzcie, inaczej wygląda skrzynia. Gdzie? Płaska tutaj. Szkoda, że nie słyszę. I się w ogóle chyba nie otwiera nawet. Teraz zrobię pochodnie. Oświetlimy sobie domek. Ja się tu mopki. Ale ciemno świecę strasznie. O, czekajcie. Ciemno strasznie. Shit. Wszystko takie jakby bloki. Na serwerze, jakby co, to możecie sobie pograć ze mną, pogadać, jeżeli będę tam dostępny. I planuję też kolejną serię Kwadratowa Apokalipsa, tam będzie grał. Tam będziemy grali razem ze Smyniem, ja. No i taki skład będzie fajny. Myślę, że to będzie bardzo fajna seria, że tam będzie wielu no, sławniejszych i mniej sławnych youtuberów. Na przykład sławniejszych to Smynion ma 175 widzów, Cichy 62, Borian, Damian, on ma 11. I Spox będzie się ekstra grało. To sobie tutaj już zrobię łóżko. Czekajcie, da się tak położyć? No nie. Głupia ta skrzynia wygląda, że takie bloki się w ogóle nie otwiera. No ale cóż. Wiem, że pewno długo czekaliście na tą serię. Ja się długo nie mogłam namyślić, jak ją nakręcić. Ale czekajcie chwilę. Muszę wyłączyć internet, ale to nam nie przeszkodzi w graniu w Minecrafta. Wyłączę tutaj połączenie sieciowe. No i Spox. Gramy dalej. Bo już zapada noc. Jak głośno! Czekajcie, ja muszę się kamerę wziąć. Głośno to nie wytrzymię. Dobra. No będziemy się tu gdzieś żegnać mniej więcej. Się boję już.
No i dobra, to było mniej więcej na tyle. Cześć, do zobaczenia. No i do następnego odcinka. Narka.